Żyje, żyje. Taras nie wiem kiedy, cholera jasna. Ale przyjdzie na niego czas. Wiesz, bez niego też można mieszkać, także dlatego się nie śpieszy. Franek Czepłowski, majster, kiedy film? Filmiki swojej budowy, bo zrobiło więcej filmików, pozdrowienia na całej rodzinki. Wiesz co, no dzisiaj wrzucę film, bo już zrobiłem. Jest już tam na konto wrzucony. I iść tam weryfikować i upublicznić. Kiedy jakaś wprowadzka? Dawno mnie nie było na kanale, zapierdziel w robocie sezon. <laughs> A przy czym robisz, że taki sezon? No przeprowadzka, jak wszystko zrobię, no jeszcze wiesz. To ostatnie gipsy robię, ostatnie szlify, można powiedzieć. I zostaje malowanie podłogi, no i najważniejsze łazienki. Najdroższe i najważniejsze.
A wiadomo, żeby zrobić też wprowadzkę, no to dobrze by było też wkopać <laughs> oczyszczalnię, żeby z kibla korzystać. Ogrody w Anglii. No to jak ty robisz ogrody w Anglii, to mi powiedz, co mam zrobić z tą trawą. Wiem, że muszę zrobić wertykulację i areację. Że tak powiem, dolistnie ją karmię i sypię jej trochę nawozu, ale jakoś, no już się bujnęła sporo, ale nie za bardzo. Jest lepiej niż było na pewno. Siema Szelera, dlaczego ciulowy? Co tam się stało? Mów, bo nikt tak cię nie wysłucha jak my. <laughs> Ogółem w Anglii tylko trawa w rolce. Nawet jak podłoże słabe, to trawa będzie rosnąć jak głupia. No wiesz co, kurczę, jestem na jakiejś tam grupie z ogrodami i ludzie raz pokazywali, że rozłożyli im trawę w rolce, piękną, piękna zielona była, a po tam 4 tygodniach, po 5, trawa zaczęła się robić żółtno, zaczęła się robić żółta, place jakieś wyłaziły. Także chyba nie do końca, no bo to też trzeba dbać. Dostałem wyrok i czeka mnie rekonstrukcja wiązadła w kolanie. Pomyśl nad jakimiś dodatkami. No coś, no żelazo i optysil idzie dolistnie. No to chyba dobrze, jak będziesz miał tą rekonstrukcję wiązadła w kolanie. Gorzej jakbyś miał, nie wiem, nie miał możliwości zrobienia rekonstrukcji. Czy ja źle myślę? Obyś tylko na jakiegoś dobrego chirurga trafił, a nie na jakiegoś rzeźnika. Wolałbym nie mieć zerwanego wiązadła. No ale jak już zerwałeś, no to chyba już po ptakach. A to poza tym jak zerwałeś, to co, to się samo nie zwiąże? Nie zrośnie?
Cześć Łukasz, o co chodzi? Co chodzi o Anglię? To jest tam bardzo dużo deszczu i jest trawa cały czas nawodniona, także tak w ramach wiedzy, jeśli nie wiesz. Marcin, wiem, że tam jest dużo deszczy, ale wiesz, że dużo deszczy też nie jest za dobre dla trawy, bo ci się grzyb może rozwinąć. Także to, że jest dużo deszczy, to nie znaczy, że będziesz miał trawę zieloną. U nas jak za bardzo będziesz podlewał, też ci się grzyb wpierdzieli w trawę i co? Woda wczesnym rankiem, żeby przez dzień zdążyła odparować. Jak ludzie podlewają na noc, to później tak się dzieje, że ona gnije od nadmiaru wody. No ale nadmiaru wody nie ma, no bo przecież ja podlewam ile? Pół godziny. A zresztą te zraszacze to tak psiukają, jak je wyłączę, to tutaj za pół godziny będzie sucho. No właśnie, jak było naderwane, to samo się zregeneruje, ale zerwane już nie. No zerwane wiązadło to chyba powinni ci naciągnąć, tak jak mięsień się zerwie od przyczepu, nie? No to naciągają mięsień na przyczep z powrotem i on się tam przyrasta na nowo. Tak no, na mój chłopski rozum. Powierzchniowie będzie sucho, ale gleba będzie trzymać wilgoć. No może coś w tym jest. Dwa, że jeszcze mam dużo tej suchej trawy na dnie. Tego odłogu z koszenia. Mieszkam w Luksemburgu, tu dużo pada, zamiast trawy mam mech. Proszę, jest przykład. Łukasz, kupiłeś dzisiaj paluszki, bo jest wielka akcja kupowania paluszków. Jakaś tam firma produkcyjna się spaliła po części i pracodawca stwierdził, że nikogo nie zwolni. Nie wiem, nic nie słyszałem. Z tego co wiem, to albo wstawiają sztuczne, albo robią przeszczep. Marcin Jasina, jeżeli się komuś spalił jakaś część zakładu czy coś, to jest od tego ubezpieczenie chyba, a nie ludzie. Przelew, no właśnie ja tak wiesz, ja tak na chłopski rozum wziąłem, że jak wiązadło się zerwało, no to też jest chyba jakieś ścięgno, które można naciągnąć, z powrotem przyczepić, żeby się przyrosło, tak jak mięsień, tak mi się wydawało. Jak mówisz, że sztuczne wstawiają albo przeszczep, no to czeka cię dużo leżenia. Znakiem tego. Dużo odpoczynku.
Ja bym skosił najniżej jak się da, zmieszał ładnej ziemi przesiewanej z nasionami trawy i zagrabił istniejący. Jest to jakieś rozwiązanie. Jeszcze dużo chodzenia po sądach. A dlaczego po sądach? Łukasz, a jak sytuacja u Ciebie? Co tam dzisiaj wykonywałeś albo co tam dzisiaj spieprzyć nami przed widzami, bo jak nagrywasz live'a, to już wiadomo, że coś nie tak poszło. <laughs> Co ty pierniczysz? Nic nie poszło nie tak. Gipsowałem troszkę ściany. Gipsy, gipsy, jeszcze raz gipsy. Ojejku. Ale z tym podlewaniem z rana, co mówisz, żeby zdążyła odparować, a żeby trawa wilgoci nie trzymała, to jakoś mi się to kupy nie trzyma. No to co, podlewasz trawę z rana po to, żeby zaraz ta woda odparowała? No to kiedy ta trawa ma się napić? Jak podlejesz ją wieczorem, to ta woda nie odparuje, ta trawa sobie wchłonie tą wilgoć, tak? Którą podlałeś. A jeżeli podlejesz rano, tak jak mówisz, i zaraz słońce wychodzi, jest skwar, tak jak mówisz, odparuje to, no to co ta trawa skorzystała z tej wody? Tylko tyle, że narzuciłeś na ziemię i odparowało. I dalej jest sucho. Ale chodźcie, was oprowadzę po ogrodzie, pokażę wam, jakie mam piękne drzewka. Was nie oprowadzałem. Patrzcie teraz w ekranie, na słuchu siedzieć. Sięgnie mnie tu? Kur. O, piękne tuje, o, zeżarte <laughs> przez sarny. Czubków nie mają. Praktycznie chyba z... Ile mam tu tui, żeby wam nie skłamać? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 28 tui posadziłem, z czego ocalało z czubkami. Tu jest jedna, ale ona wygląda tak, jak wygląda, jakby była na niedożywieniu.
Tu jest następna, ale też jest już obgryziona, zaraz jej nie będzie. Tu jest, też wygląda tak, jak wygląda. Nie wiem, czy ze dwie nie są takie, które ma się im na życie. O, najlepsza jest tu. Tutaj to ją sarna dopadła. <laughs> Chwasty są wyższe od niej. Normalnie wszystko mi opierdzieliły. Wlazły i wszystko żarły jak leci. Tu następna, cała zeżarta, tylko kikut sterczy. No zostawiam kikuty, bo będzie miejsce, gdzie wyrwać i posadzić następną. No. Ocieplenia jeszcze nie ma. Poczekaj trochę na gogle, za dużo by tłumaczyć. Zresztą jest ograniczenie liter. Ktoś tam mówił, że nie więcej niż 30 litrów na metr kwadratowy na tydzień. Chyba. Jak tam zasięgałem języka. Znasz podstawy podlewania drzewek, trawy albo rano, albo wieczorem. Jak rano się da, albo wieczorem się da, jak się nie popiło. Łukasz, przykro mi, ale Hemaxrot ma rację z tym podlewaniem. No właśnie mi też już ktoś mówił o tym podlewaniu, że rano się powinno podlewać, ale mi się to jakoś tak na zdrowy rozum kupy nie chciało trzymać. Bo ktoś mi już nadmieniał o tym podlewaniu, że właśnie powinno się z rana podlewać. Chociaż niektórzy mają piękną trawę i mówią, że podlewają i rano, i wieczorem, więc nie wiem, kurczę, co w tym jest. Jedni mówią, że tylko rano, inni mówią, że rano i wieczorem. Także wcale nie twierdziłem, że on nie ma racji, tylko mi się to tak na zdrowy rozum kupy nie trzymało, nie? Na mój chłopski rozum. No nie będę specjalnie wstawał o 4 rano, żeby tu przypierniczyć i wiecie, włączyć podlewanie na pół godziny czy 40 minut.
Co to się zawiesiło? Nie idzie. Wszystko zależy od gleby. Najlepiej podlewać rano. Wtedy gleba jest wilgotna, a trawa... A trawa co robi? <laughs> Nie przeczytam tego na głos. Jak podlewać wieczorem, to trawa będzie wilgotna i gleba. Wtedy trawa zaczyna gnić, bo ma za dużo wody. Siemasz, siemasz Karolak. <laughs> Słucha. W tym miejscu jesteś, w którym jesteś. A Pudzian jest w tym miejscu, w którym jest. Ludzie się bogacą, jak rano wstają. No na pewno. Na pewno, na pewno tak jest. To czemu jeszcze, Marcin, nie jesteś bogaty? Ale też chyba lepiej już podlać wieczorem, niż wcale nie podlewać znowu, nie? No słyszałeś, o której rano Pudzianowski nasz wstaje? 5:30, 5:30. No to ja wstaję wcześniej od niego.
Ja bym w ogóle wieczorem nie podlewał. Później robią się placki na trawie, jakieś przebarwienia. No ale jak nie będę podlewał wieczorem i rano, no to całkiem uschnie. Bo rano, tak jak powiedziałem, no nie będę wstawał o 4:00, żeby przyjechać przed wszystkim i włączyć podlewanie. Jakbym w ogóle nie podlewał, no to zobacz. Tu już jest ładnie zazieleniona trawa. Ja ją wczoraj kosiłem i bardzo nisko ją skosiłem, dlatego są takie przekwity. Ale jak wczoraj była jeszcze nie skoszona, to było wszędzie w miarę ładnie zielono. Ona już się zaczyna ładnie zazieleniać. A tak jak ty mi mówisz, jakbym wcale nie podlewał, no to zobacz, tu masz niepodlewany kawałek, który nie widzi w ogóle wody. Zobacz, to jest Sahara. Tu nie ma w ogóle, no tu są jakieś tylko kępki gdzieniegdzie zielone, ale zobacz, to jest susz. Tu jest dosłownie susz. Ale mnie plecy, bo ja tłumik wymieniałem, że nie wiem, czy z choru nie będzie tragedia. <laughs> Także porównaj sobie ten kolor trawy niepodlewanej do tego koloru trawy, gdzie jest podlewany. Zobacz, jak tu jest zielono. Może nie tak idealnie, ale jest zielono. Bo mówię, są jeszcze, zalega mi jeszcze ta żółta trawa pomiędzy. Zresztą zależy, jak barwę łapie telefon. No, teraz ładnie barwę łapie. Jest w miarę zielono. <laughs> Tu jest żółto. Także no, jakbym nie podlewał, to już w ogóle bym trawy nie miał. Ja ją odratuję. Zrobię tą wertykulację i areację. Zrobię dosiewki i te piaskowanie i ona jeszcze odżyje. Orety. To coś ty z tym tłumnikiem robił, że cię plecy bolą. <laughs> I zrób ziemię z dodatkiem nasion i będzie super. No wiesz, tylko trzeba mieć na to właśnie czas. Na razie ratuję, żeby to jakkolwiek wyglądało. Powiem ci naprawdę, tam między zraszami jak chodzi, jak ona odbije po koszeniu ze 2 dni, to ona jest naprawdę mięciutka, aż się miło po niej chodzi. A już były takie suche badyle, tak jak ci przed chwilą pokazywałem. Było dosłownie tutaj sucho, a teraz już się zaczyna robić ładnie zielono. Jak zacząłem trochę nawozu sypać do listnie, ją karmić i podlewać. Także odżyć ona odżyje, tylko trzeba trochę pracy włożyć. Pewnie na przyszły rok się tak wezmę porządnie. Ten rok jeszcze tyle o ile, a na przyszły rok już będzie trawniczek jak dywan. Tak mi się wydaje. Bo zaspałem po prostu na wiosnę, żeby porobić. Jak zaczyna trawa, kurczę, się budzić do życia, zaspałem, żeby ją wspomóc.
Tak naprawdę to się za nią wziąłem z półtora miesiąca temu dopiero. Tu wszędzie mlecze rosły wcześniej. Tu na całej powierzchni były wszędzie mlecze. Mlecz na mleczu był. Ja musiałem pryskać cały trawnik i trochę mi go też poprzypalało, żeby się tych mleczy pozbyć, bo wyrywanie nie miało sensu. Ich tu było tysiące. Wszedłem do kanału i pyk. Nie wiem. Ciemno i mnie wynieśli. <laughs> To może schodków nie było i chciałeś wejść do kanału, a niestety jak schodków nie ma, chcesz wejść do kanału, to bardzo szybko się znajdujesz właśnie w kanale, jest ciemno. <laughs> Dobra, idę jakąś kolację zjeść. Idę jakąś kolację zjeść. Może obejrzeć jakiś film. Włączyć wam włączyć film. Gaszę. Podlałem, bo jak mówicie, że mi zgnije trawa, to gaszę. Trochę jest zroszone. Także chodźcie na moje włości. Kurczę, ja jeszcze mam nienawodnioną instalację przecież. Nie wiem, czy nie rwie teraz internetu. Może nie rwie. Przecież ja mam jeszcze instalację nienawodnioną i od podłogówki. I nie mam jeszcze wody puszczonej na wszystkie, na krany i tak dalej do łazienek. Muszę to zrobić, bo kurczę, może gdzieś będzie jakiś przeciek. Teraz leżę i łzy w oczach, a żona ryja drze, że nic mi nie jest. <laughs> A no widzisz. Biorę butelki na wymianę. Teraz o, takie się napiera. 2 zera. Swojego czasu myślałem, czy mi nie zaszkodzi, jak będę to pił, no ale jakoś żyję. Idę zobaczyć, czy okna zamykałem. Pozamykane. Można jechać. O, jest Jakub. Jak to gdzie? W sklepie. Kurde, mówię, telefonu nie mam, a telefon w ręku. Czemu piwo zero bez alko? To bez sensu. No ale wiesz, jak pijesz napój jakiś, no to też byś powiedział, że to jest bez sensu. Ja to traktuję jako po prostu napój. Nie wiem, nie piję jakiejś fanty, nie piję jakiejś coli, to sobie chociaż takiego zeracza trzasnę, nie? Jak to ile można dłubać? Jakub Kupsztal. No nikt to masz taki akurat, bym powiedział.
A ile można dłubać? Można dłubać do skutku. O, tak ci powiem. Opa, zamykaj się. Hops. Każdego się napije. I zwykłego, i zero. Chociaż od zwykłego rośnie. Dobra, kończę. Idę wam wrzucić film. Kto będzie chciał, to obejrzy. Kto nie będzie chciał, to nie obejrzy. Co jutro masz w planach na robocie? Oj. Dalej to samo. Praca w domu. Może na dzierżawę pójdę na młode ziemniaki do sąsiada. Tak, chyba będzie trzeba iść na dzierżawę. Młodych ziemniaczków na jutro na obiad narwać. Lepiej stacji majster słuchasz. Jakiej stacji? Miejscowej. Naszej. Dobra, zrywam się. Na razie. Do następnego. Szymon, co sądzisz o emigrantach, co zalewają Polskę? Sądzę, że powinni być na taczkach wywiezieni i to w trybie natychmiastowym. Albo tych, co tak chcieli ich bardzo przyjmować, to niech ich wezmą do domu albo do siebie na podwórko z namiotami. I niech ich trzymają u siebie. I nie puszczają, żeby się nie rozłazili po Polsce. Myślę, że ludzie też powinni się trochę zrzeszyć i w miastach, gdzie ich jest dużo, zrobić z nimi porządek. Gdzieś był filmik, jak pokazywali, że no po prostu zebrało się kilkanaście osób z danego miasta i pogonili takich przyjaciół, tych inżynierów. I to bardzo dobrze ich pogonili. Jeszcze 5 minut. A co będzie za 5 minut? Szymon? Mów, ja słucham. Muszę iść zamknąć jeszcze swój dobytek.
Szymon, mów, co tam chciałeś. Bo zaraz mi może internet zerwać. Co ja miałem wziąć na jutro? Szymon, nie, błagam, ale co nie błagam? O co chodzi? Szybciutko, bo uciekam. <clears throat> Jak to mówią, nie, nic nie sądzę, bo ja tego gówna nie ruszam. No.